Hej, ja jestem Sarge, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Gears of War 2. Ostatnio spotkaliśmy Cole'a Traina, którego znamy między innymi z poprzedniej części serii. No i teraz musimy odnaleźć Bairda i drużynę Sigma, więc ruszajmy do przodu. Fajnie będzie znowu potowarzyszyć sobie wraz z Colem, dlatego że on zawsze ciekawymi tekstami tutaj rzuca. Tak było w poprzedniej części, tak będzie i teraz.
Last message came from up this way, towards that tunnel.
Then let's check it out.
Oczywiście mowa o transmisji od Bairda i oddziału Sigma. Wow! Dobra, kurczę, trzeba będzie się wycofać troszkę. Troszkę przymusowo, ale cóż. Dobra, i teraz ostrzeliwujmy. Spróbujmy go załatwić. Wow! Reaver też, kurczę, potrafi trochę napsuć krwi. Szczególnie właśnie tymi pociskami. Strzelamy, strzelamy. Dobra, udało się. Bardzo fajnie. W takim razie przechodzimy przez ten most, co? Nie ma, myślę, że co czekać. Wow, jeszcze kolejni. O kurde. W razie trochę, no źle się rzuciłem do przodu, a tutaj jeszcze więcej przeciwników. Dobra, i tu jest jeszcze jeden. A, to jest Kantus. Proszę bardzo. Już próbuję pewnie leczyć pozostałych, więc lepiej mu to uniemożliwmy. No, dobra, kurczę. Chcę go już dobić. Ach, nie udało się. No i teraz może być ze mną ciężko, szczerze mówiąc, bo nie wiem, gdzie są nasi. Oni są tam gdzieś aż z tyłu. Ale tutaj już jest Dominik. Dobra, dzięki. No i dobijmy Kantusa wreszcie. Okej. Udało się. Biegniemy w takim razie dalej.
Damn, they dig some big-ass tunnels down here.
It's the worm.
Huh?
Some kind of giant worm is making all these tunnels. It's what's sinking the cities, too.
You kidding me, right?
I wish.
That's some crazy shit, boy. But I guess the whole world's gone crazy, right?
No niestety, to jest prawda i mamy całkiem spore kłopoty.
Marcus, what's in these things? That's not Baird, is it?
No, it's his jump mate. Rest in peace, Tanner. Damn.
Kurde. A więc była mowa o tym, że Baird i Tanner przeżyli. No niestety, Tanner jednak nie przeżył. Ale to oznacza, że Baird gdzieś tam może jeszcze być, więc spróbujmy go dalej szukać. Tak to już bywa, że niestety w trakcie tej wojny sporo ludzi ginie.
Hey, is that Cole? Cole, get me out of here, man! Can you hear me?
Czyżby to był Baird?
I hear you, Baird.
Then get me the hell out of here!
Tak jest.
About time! What the hell took you guys so long?
You're welcome. What the hell are the Locusts doing taking prisoners?
They're locking people up in these things, taking them deeper into the hollow. They were gonna process me, man. Whatever that means.
Shit, I show these locust bitches some process.
Come on, we need to check this out. Keep an eye out for any prisoners.
I didn't think the locusts took prisoners.
Guess they do now.
No właśnie, to jest coś nowego w taktyce szarańczy. Nie tylko chcą nas zabijać, ale też próbują pojmać niektórych ludzi i ich przetworzyć, cokolwiek to znaczy. Ja oczywiście wiem, o co chodzi, ale...
That's them, the beast barges. That's where they're taking people. I think they're torturing them in there.
Then let's get up there.
Ja wiem oczywiście, o co chodzi, ale
If there's anyone still in there, we're getting them out.
nie będę wam spoilerował.
Come on.
Dobra. Trzeba będzie tam w takim razie wejść na pokład. Tutaj mamy jeszcze, kurczę, sporo przeciwników najpierw, z którymi musimy się uporać. Dobra, padli. No i załatwmy tego boomera tam dalej. O, schowajmy się teraz. Dobra, udało się.
Ha ha! You know how the cold do it, baby. The bigger they are, the better the kill.
Dokładnie. Dobra, zabrałem sobie amunicję. No i wchodźmy tutaj na pokład. Zobaczymy, czego się więcej dowiemy jeszcze.
Oh, shit!
Wow. Imponująco to wygląda. No tak, oczywiście. Nie trzeba było długo czekać, żeby tutaj jeszcze ktoś wyskoczył. O, proszę. To jest jeszcze trudniejszy w sumie przeciwnik niż Boomer.
All right, let's head up this way.
Bo jednak ta broń naprawdę potrafi siać spore zniszczenie, ale my też możemy ją oczywiście wziąć i ja z tego teraz skorzystam. Użyjmy tego przycisku i wjeżdżamy na górę. To działko jest fajne, bo właśnie możemy je wykorzystać jako trzecią broń, tyle tylko, że wtedy nasz bohater się wolniej porusza i nie możemy nic innego zamieniać na inną broń, bo jeśli zamienimy, to wtedy to działko upuszczamy, jak widzicie. Ale zabiorę je raz jeszcze. I tutaj mam jeszcze jakąś dźwignię. Co się stanie? Okej, cele się jakieś otwierają.
All clear.
Ale w żadnej nikogo nie było. W takim razie zaraz zbadamy kolejne. No proszę, i od razu są przeciwnicy. Spróbujmy się usadowić w tym miejscu. Dobra, jeden padł. Jak widzicie, działko jest bardzo śmiercionośne. Tyle tylko, że jesteśmy wystawieni na atak, bo jednak nasz bohater musi przysiąść, żeby zacząć z tego strzelać. Ale oczywiście ma to swoje też zalety. No, wypadałoby teraz Rivera wyeliminować. Wow! Chociaż wiecie co? W sumie to mogę, kurczę, użyć tego działka teraz.
Tyle tylko, że nie widzę już tego Reavera teraz, w tej chwili. Gdzie on może być? Okej, to jest dziwne. Powinien chyba jeszcze wyskoczyć, ale na razie go nigdzie nie widzę. On gdzieś tam, kurczę, w dół zanurkował, ale teraz go, szczerze mówiąc, nigdzie nie widać. No już sam nie wiem teraz. A, dobra, tu jest jednak dźwignia. W takim razie użyjmy jej. Zobaczmy, co się stanie. Aha, uruchomiliśmy teraz barkę i możemy ruszać dalej dzięki temu. Dobra, no to czas w takim razie zasiąść za sterami tego działka. I proszę bardzo, wyeliminujemy wszystkich Reaverów, którzy tutaj na naszej drodze będą jeszcze. Kurczę, tam gdzieś poleciał do tyłu. Ale dobra, teraz się uda. Mam przynajmniej taką nadzieję. Ostrzeliwujemy, ostrzeliwujemy. Poleciał gdzieś tam dalej. Spróbujmy załatwić tego. Kurczę, też nie jest to łatwe, bo oni ciągle się przemieszczają. Ale czekamy w takim razie. Oho, muszę wejść na pokład sąsiedniej barki tym razem i ją przeszukać. Zabierzmy to działko mobilne, gdzie ono jest. Ach, już teraz nie znajdę chyba. Dobra, mniejsza. Chociaż, kurczę, chyba widziałem. To tutaj gdzieś było? No nie, może jednak nie. Dobra, trudno. Już jakoś sobie poradzę bez tego. Załatwmy tutaj tych przeciwników jeszcze. Najpierw jeden. Ach, skrył się skubaniec. Tego załatwimy w takim razie, dobra. I jeszcze tam jest drugi. Może piła mechaniczna? O, oczywiście, że tak. Dobra. No to co dalej? Tutaj akurat dźwigni nie ma, ale mamy przeszukać przecież tą barkę, więc zobaczmy. Może tutaj będą jacyś więźniowie. Gdzieś tutaj powinna być dźwignia. Oho, jest właśnie tutaj. I czy tym razem będą cele czyste, czy też nie?
Ty, is that you?
Wow. Ależ pociapany.
Marcus, we got more locusts on the way!
Ty, let's go! Cole, Baird, cover that door. Carmine, Dom, guard the rear. Ty! No!
No niestety.
I told you they're breaking people. I can hear them screaming from the docks.
I can't believe they did that to Ty. He survives everything, doesn't he?
Let's just get the hell out of here.
Pomyślcie sobie, jakie okropieństwa oddziały szarańczy muszą robić ludziom, skoro nawet taki mocarz jak Taj się dał złamać, ale zobaczcie, jak go pociapali. I w końcu wolał popełnić samobójstwo, niż dalej żyć i tutaj walczyć. Widzieliście, w jakim był stanie. Okropne po prostu. No ale my oczywiście nie możemy się tutaj poddawać i po prostu musimy kontynuować naszą misję. Nie mamy wyboru. Tam są od razu kolejni przeciwnicy, z którymi musimy się uporać. Kurczę, mam snajperkę? Jak najbardziej mam. Przyda się teraz, myślę. Chociaż kurczę, się ładnie kryją. Okej, trafione, ale niestety to go nie zabiło. Kurde, skąd jeszcze strzelają? A i chyba przejdę tam do nich bliżej, bo kurczę, nie za bardzo się wychylają, a jak już się wychylą, to i tak nie zabiję ich jednym strzałem. No dobra, może teraz? O właśnie. Dobra, raz jeszcze. Gdzie teraz się wychyli? Tu jest. Okej, udało się znowu. Tam jest jeszcze jeden, patrzcie. Niech się tylko teraz wychyli. Ach, kurczę, nie udało się. Znaczy, oczywiście trafiłem go, ale też nie trafiłem go w głowę. Dobra, teraz możemy chyba przejść bliżej, co? Myślę, że powinno się już udać ich wyeliminować. To jest znowu ten gość z tym działkiem.
Gotcha.
Okej. Udało się. Znajdź odpowiednie miejsce do skontaktowania się z centralą. No właśnie, bo ciągle nie mamy niestety łączności. Zabierzmy sobie może to działko. Przyda się. Spróbujemy trochę tego poużywać. Chociaż niestety z tym właśnie nie mogę biegać. Ale dobra, akurat tutaj już będą przeciwnicy, z tego co słyszę.
We gotta get through them, Delta!
Tam są, patrzcie. Dobra, spróbujmy. Ach, nie mogę niżej, kurczę, przesunąć celownika niestety. Ale tego załatwię? Nie, nie za bardzo. Dobra, przejdźmy po prostu tędy w takim razie. Będzie, myślę, że łatwiej. Okej, zaraz powinniśmy widzieć następnych. Tam jest, kurczę, Kantus, ale są też pomniejsi przeciwnicy. Ach, też ich nie będzie łatwo tak wyeliminować. Po prostu przejdę po prostu bliżej, co? Myślę, że będzie tak lepiej. Bo z takiej odległości raczej ciężko ich tutaj wyeliminować. Dobra, jest i juchacz. Na niego wykorzystamy to działko jak najbardziej. A właśnie. Bardzo szybko się udało wyeliminować gościa. No i są następni.
Tu jest na przykład jeden. Dobra. I tam jest, kurczę, Kantus jeszcze. Też przydałoby się go wyeliminować w końcu. O, juchacz. Dobra, pięknie. No, naprawdę się teraz działko przydaje, musicie przyznać. Bo szybko eliminujemy.
Control, I don't know what the hell's going on down here, but Locust tactics have changed. They're capturing prisoners, torturing them. Hell, I don't know what else.
I'm getting similar reports, Marcus. It's horrible. Did you find Baird?
Yeah, we got Baird. We also found Ty. He didn't make it.
Roger that, Delta. I've got a Raven en route. You've got a new objective. I'll tell you more on the way. And about Ty. I'm sorry, Marcus. He was a good man.
Yeah, he was. Thanks, Anya. Delta out.
No niestety, czasem wojna zabiera ze sobą nawet dobrych ludzi.
Kantus.
Okej, musimy teraz przejść do punktu ewakuacyjnego. Tam już od razu kolejny juchacz. Dobra, od razu wyeliminowany. Widzę też Kantusa. Podejdziemy w takim razie bliżej i spróbujemy ich tutaj wyeliminować. Jeszcze mam trochę naboi, ponad 200, więc jest ok. Dobra, spróbujmy może teraz. Okej, rewelacja. Wprawdzie właśnie wolniej się poruszam, ale warto poświęcić mobilność naszej postaci kosztem tego, że będziemy mogli zadawać większe obrażenia przez jakiś jeszcze czas. Wciąż mam jeszcze sporo naboi. Dobra, gdzie my teraz w takim razie tutaj przechodzimy sobie? Co to jest? To jest chyba właśnie część tego zawalonego miasta. Dobra, są następni przeciwnicy. Okej. Jeszcze jeden. Dobra. Tutaj też się drugi skrył. Oczywiście możemy też bez przycelowania strzelać, tylko że wtedy jesteśmy mniej celni, ale z bliska możemy to wykorzystać. Patrzcie, tam ich jest jeszcze więcej. Okej, bardzo ładnie. Załatwmy tego Kantusa, bo widzicie już, że on ich leczy, kurczę, skubaniec. Dobra. I pora zmienić broń, bo już w tamtym działku było tylko 5 naboi. Dobra, jest ich jeszcze tutaj więcej. Patrzcie tylko na to, jest River. Załatwmy go szybko. Rasa dobrze. Ach, kurczę. Nie udało się przeładować dobrze. Cofamy się, cofamy. Okej, tym razem się udało. I dobijmy już go. Pięknie.
Dobra, dalsza droga prowadzi tędy. Lecimy w takim razie. Z której strony wyskakują tym razem?
Time to bleed, Stanky!
Tutaj oczywiście. Dobra, widziałem tickera, musimy uważać, żeby nam nie wybuchł. Okej. I jeszcze to nie wszyscy, proszę bardzo. Aj, kurczę, chciałem go załatwić, no. Ach, tam. Nie wyszło. Dobra, wylecz mnie, okej. Chciałem go załatwić piłą mechaniczną, ale w ostatniej chwili mnie postrzelił. Może teraz się uda? Tak jest.
Let's go! Who's up next?
No i dobra. Którędy teraz, panowie? Może tędy, co?
Good to go.
Powinno się udać. No i słyszę kolejnych. Wow, rzeczywiście. Okej, tam następny. Dobra, schowajmy się na chwilkę, bo zaczynało się robić nieprzyjemnie.
Looks dead to me.
Dobra.
Marcus, looks like a safe LZ over on that roof.
Good call. Let's move.
No właśnie, a więc tam musimy się teraz udać. Najwyraźniej przejdziemy sobie tam tędy. Tak mi się przynajmniej wydaje. Proszę bardzo, mamy wejście do budynku. Zabierzmy amunicję. No i wchodzimy w takim razie coraz to wyżej, aż w końcu wpadniemy na sam dach. Mam nadzieję, że pomyślnie. Co my tutaj mamy? Jesteśmy. Pozostaje czekać.
Smoke's up, Sarge. If the Raven spots us before the Locust.
Come on. Don't jinx us.
Czy faktycznie zapeszy?
Looks like the jinx worked.
Great! Nice one.
<laughs> Haha, dokładnie.
Bring it on! I take down all these bitches.
Dokładnie, trzeba będzie sobie jeszcze poradzić z szarańczą, która będzie nas tutaj atakować z każdej strony w sumie. A więc zanim kruk po nas przyleci, czyli ten śmigłowiec, to musimy wszystkich tutaj wyeliminować.
Where the hell's that chopper?
Przynajmniej do czasu, aż właśnie nie przyleci. Dobra, podejdźmy jeszcze do tego gościa. Ach, chciałem go też wyeliminować z piły, ale już się nie za bardzo udało. Giń. Dobra, tu jest jeszcze jeden. Z każdej strony atakują, kurczę. Okej, tam jeszcze następny. Dobra, on jeszcze, kurczę, nie zginął. Muszę go wykończyć. Dobra, udało się. Strasznie tutaj dużo, no, trzeba to przyznać. Ach, kurczę, Kantus tutaj, patrzcie na to. Skubaniec leczy ich wszystkich. O nie, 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 nie chcę tutaj zginąć teraz. Panowie, leczcie.
Delta, this is KO-19. I have eyes on smoke.
Dzięki.
Roger that, 19.
Wow!
Delta's ready for pickup.
O kurde, panowie, panowie, leczcie, leczcie. Proszę, proszę. Tylko niecałe 20 sekund zostało. Dominik, dawaj, stary. Jestem tutaj, za tobą. Dzięki. Uff. No, jeszcze tylko kilka sekund. Kilka sekund i to przetrwamy. Okej, już leci. No i dobra, udało się. Wow.
Oh, shit. Hurry it up, 1-9. We need out of here now. Go, go, go! Where's Carmine?
I got your back, Sarge!
Get your ass in here, now!
Rookie, this ain't the big game yet! Save your ass for the playoffs!
We're in!
I'm okay, Sarge. I can't believe we made it!
Carmine!
No, musicie przyznać, że to było ciekawe. A tymczasem, gdzie my właściwie jesteśmy?
Dom. Dom. Dom, you awake? I brought you breakfast. The kids are at my mother's, so we got the whole day to ourselves. Dom! Are you awake? Dom! Dom!
Dom! Dom, wake up!
What? Huh?
Dom, you okay?
Tell me we aren't where I think we are.
Hate to tell you, Dom, we are.
Oh, this! This is just perfect! We're inside a giant worm! Now what in the cog's name are we supposed to do?
Come on, man, let's just cut our way out this bitch.
No. First we kill it. Then we cut our way out.
What?
This is what's sinking the cities. This is our chance to stop it.
And how the hell are we supposed to do that?
Rip its goddamn heart out. Come on, let's move.
Okej, musicie przyznać, że jest to dość dziwne, <laughs> ale jednocześnie ciekawe, bo widzieliście na filmiku, że nasi bohaterowie zostali niejako zjedzeni przez tego gigantycznego czerwia, właściwie helikopter, w którym byli nasi bohaterowie, został zjedzony <laughs> i na szczęście naszym bohaterom nic się nie stało, tutaj nie zostali pociapani na drobne kawałeczki. No i zamiast tego ciągle żyją i są teraz w środku tego gigantycznego robala. Jak widzicie, jest to kompletnie oddzielna lokacja tak naprawdę, złożona z różnych części. No i naszym zadaniem będzie tutaj...
Oh man, look at this shit. It's straight nasty down here. The fuck we at?
Naszym zadaniem będzie tutaj zabić tego czerwia, po prostu wyrwać mu serce. Wow. Wyrwać mu serce, żeby w końcu przestał...
It just keeps getting better.
All right, keep in step with me. Don't fall behind.
Żeby w końcu przestał te różne miasta zapadać. To są zęby trawienne. <laughs> Jak widzicie, mamy tutaj do czynienia z różnymi organami naszego czerwia gigantycznego, przez które musimy przejść i których musimy unikać. Dobra, tutaj jest zablokowane chyba. Sobie spokojnie myślę, że tędy przejdziemy. Lecimy, lecimy, lecimy.
Keep moving.
Wow. Aj, no kurczę, czemu? Czemu się zatrzymał? Trzymałem ciągle A. Tutaj właśnie problem jest w tym, że nie możemy wcale przerywać biegu, bo inaczej właśnie zostaniemy zmiażdżeni. Ale nie wiem czemu, kurczę, zostałem zmiażdżony w końcu. Dobra, pozwólcie, że na szybko przebiegnę tam sobie znowu. I po prostu znowu ominiemy te zęby trawienne, a następnie znowu tam się przeciśniemy pod spodem. Dobra, przebiegamy.
It just keeps getting better.
All right, keep in step with me. Don't fall behind.
Znowu tutaj lecimy. Przeczekajmy tutaj. Okej, przebiegamy. No i tak jak mówię, tutaj trzeba ciągle trzymać przycisk A i biec do przodu. Lecimy, lecimy.
Keep moving.
Aha, bo ja tutaj się zawadziłem o to, okej. Czyli po prostu się zawadziłem o przeszkodę i przez to mój bohater się zatrzymał. No dobra. Ale tym razem na szczęście udało się przebiec pomyślnie. Nawet broń tam kurczę leżała.
For all we know, this thing's heart's like a mile away from here. And how How are we supposed to find it anyway?
Baird, shut up. Keep watch for Carmine. If we made it, he might have too.
No właśnie, przecież nie wiadomo, co się z Carmine'em też stało. On wprawdzie spadł, ale też tutaj do paszczy tego gigantycznego robala. No ale kto wie, może on tutaj przeżył. Więc zobaczymy. Musimy po prostu ruszać przed siebie, chociaż nie wiemy do końca gdzie.
You think this might be the heart?
There's no arteries or veins. No, this is something else.
Yeah, but what?
There's something up ahead.
<laughs> Okej. Nawet, kurczę, w środku gigantycznego czerwia mamy do czynienia z pomniejszymi przeciwnikami, jak widzicie. Dobra. Lećmy dalej. Czyli to ciągle nie jest serce, dlatego że jak sprawnie wydedukował nasz kompan, nie ma arterii ani żył. Wow.
Get off me! Get the hell off me!
O.
Sarge?
Carmine?
I hurt, Sarge. I tell my brothers and my ma. Tell them I love them and
O kurde. Ale zmasakrowany. No i kolejny Carmine nie żyje. Najpierw w pierwszej części, teraz tutaj.
Uh-huh. What the hell is it doing?
Cole, come on, stop pissing it off!
How the hell you gonna tell me when not to shoot in here? Look at this shit!
Oh, that's why.
Run!
Wow, co to jest? Kurde. Panowie, uciekajcie. Dobra, spadamy. Wyprzedź ścianę szczątków. No to lecimy w takim razie. Wow, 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 wow. Czy ja tędy muszę iść? Nie, chyba tutaj. Dobra, ruszamy, ruszamy do przodu. Cały czas. Nie przestawajmy biegać.
God damn, this thing can eat!
Kurde. Chyba to ciągle nas goni, kurczę. Chociaż trudno powiedzieć, żeby to nas goniło, bo to są chyba po prostu...
Concentrate your fire on the opening!
Aha, dobra, no to ruszajmy. Okej.
Got it. It's opening.
Szybciej, szybciej, szybciej. Dobra.
Keep moving! Watch your step!
Tu już chyba jesteśmy bezpieczni, ale i tak biegnijmy jak najszybciej.
Don't think about it! Saw that shit
Strzelamy w takim razie. Czy nie? Aha, dobra, muszę piłą to przedziurawić. Okej. Rozumiem. Dobra, co dalej, co dalej? Ale trzeba przyznać, że mieli twórcy ciekawy pomysł <laughs> na taką nietypową lokację. Dobra. Otwarta szczelina. Co my tutaj teraz mamy? Ciągle jeszcze daleko od serca, zdaje się. Dobra, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Gdzie teraz? Niestabilny pojazd. Spróbujmy go zrzucić. O właśnie. Dzięki temu możemy przejść dalej, bo tutaj były te jakby kolce, przez które nie możemy przechodzić, dlatego że wtedy giniemy. A więc po prostu przemieszczamy się tuż obok nich. No i proszę bardzo.
What kind of meat you want? Center cut, ribeye, T-bone? <laughs> I'm with mine's rare.
A, kurczę, zapominam, że ja to muszę po prostu piłą potraktować. Dobra. Wow, to kurde ciągle za nami leciało. Ale chyba udało się już uniknąć. Dobra.
About time.
Let's keep moving. If this is the stomach, the heart and the lungs have got to be somewhere on the other side.
Yeah, as long as its physiology plays by the rules.
I tym jakże optymistycznym akcentem myślę, że sobie zakończymy. W następnym odcinku będziemy sobie zwiedzać ten jakże apetycznie wyglądający żołądek. Ech, kurde, ohyda naprawdę. I spróbujemy wyrwać faktycznie serce temu gigantycznemu robalowi. Miejmy nadzieję, że nam się to uda. Zobaczycie to już właśnie w kolejnym odcinku. Na razie.